I tym bardziej zachęcam Państwa do oddania głosu na kandydatów Konfederacji Korony Polskiej, dlatego że znów z własnej nieprzymuszonej woli zabieram głos w tej sprawie jako dziennikarz, ale też jako człowiek, dlatego że uważam, że kandydaci i w ogóle członkowie grupy, która wchodzi w skład Konfederacji, ale konkretnie Konfederacji Korony Polskiej siedzącego tu Grzegorza Brauna, to ludzie, <laughs> których znam od lat. To ludzie, których poznałem dobrze, naprawdę, jak zjeździłem całą Polskę przez ostatnie 13 lat z kamerą, to miałem okazję poznać tych ludzi jeszcze zanim powstała Konfederacja i uważam, że tak, to są Polacy, to są nasi rodacy, to są ludzie, którzy mają słusznie w głowach poukładane, ale co najważniejsze dla mnie, że są to ludzie, którzy jestem pewien, iż nie będą się ani dziś, ani w przyszłości kłaniać w pas wielkiemu lobby korpopolitycznemu. I jeśli dzisiaj tutaj w tym swoim przemówieniu użyję magicznego słowa oni, to będę miał na myśli właśnie to lobby korpopolityczne, czyli te wszystkie BlackRocki, Vanguardy, State Streety naszego świata. Sam BlackRock, który mam nadzieję, że rozpoznajecie Państwo po nazwie, dysponuje aktywami o wartości 10 bilionów dolarów. Mówiąc na polskie, to jest 40 bilionów złotych. Dla porównania kapitał naszego kraju, budżet po prostu Polski, w wydatkach to 700 miliardów złotych. 700 miliardów, a oni mają 40 bilionów. Jeden BlackRock, a mówię takich korpopolitycznych tworów jest więcej i oni chcą być animatorami naszego życia, naszego świata, więc jeszcze raz odnosząc się do kandydatów Korony, uważam, że są to ludzie wolności. Wbrew temu, że wolność do niedawna była zawłaszczona tylko przez jedną stronę Konfederacji w nazwie, to dzisiaj z całą pewnością można mówić, że właśnie Grzegorz Braun i jego ludzie to są ludzie, którzy zdecydowanie emanują tą wolnością, bo nie kłaniali się w pas w trakcie pandemii i nie szli z nurtem, kiedy rozpoczęła się wojna na Ukrainie. Stąd moje pełne poparcie dla tego ugrupowania, dla tych kandydatów i dla tutaj siedzącego obok mnie Krzysztofa, któremu serdecznie za to zaproszenie dziękuję.